Otwieram czwarte okienko. W pierwszym okienku był taki mini statek, w drugim taki ludzik, a w trzecim, czyli wczoraj, było takie coś. Właśnie nie wiem, co to jest. Ale dobra, nieważne. To otwieram czwarte okienko. Ja wyjąłem to, co to będzie. To wygląda ogólnie o tak. O, instrukcja. Ale nie wiem, dobra, to ja to składam. Okej, już to złożyłem. To jest jakiś statek, tylko nie wiem jaki. To postawię go może tutaj. No, będzie git. Chociaż nie wiem. Ej, ale w sumie to fajnie wygląda, bo to może tak wlatywać do tego pudełka, nie? Dobra, nieważne. To to będzie tutaj. Takie coś będzie stać. No dobra. No to nara.